Yo, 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 witam Was na kanale travelers.pl, naszym kanale podróżniczym YouTube i pozdrawiamy Was z słonecznej Nikaragui. U nas na kanale znajdziecie całą trasę, jak tutaj dotarliśmy prosto z Meksyku przez Belize, Salwador, Gwatemalę, w Honduras. No i jesteśmy teraz tu w Nikaragui. Gdzie będziemy dalej? Kostaryka, Panama i Kolumbia. Może i dalej, zobaczymy. Także zapraszam Was do subskrybowania naszego kanału, bo jest co oglądać. Gwarantujemy sporą dawkę humoru. Wszystkie, powiedzmy, nasze upadki i wzniesienia, że tak to ujmę. To wszystkie hotele, w których mieszkaliśmy, posiłki, które jedliśmy, ceny i piękne widoczki oczywiście. Wbijajcie także na nasze Instagramy, tam znajdziecie najlepsze foteczki, jakie widzieliście w życiu. <laughs> Yo!